Mamy kurwa dwa pojazdy na nas.
Jadą! Chować się, jadą!
Ja pierdolę, to się dzieje!
Z amunicją z nami powinni biegać.
Jadą!
Ja! O nie! O Jezu! Ja pierdolę! Co tu się dzieje?
Jak oni nas zabiją!
Kurwa! Jezu!
Grzybiarz do lasu!
Rozjedzie mnie! O kurwa, on tu jest! On tu jest przy mnie! Ja jebiks! O kurwa, widzi mnie!
Nie strzelajcie z karabinu do niego, nie zrobicie.
Mnie.
To nasze?
O kurwa, ale wysadzili.
Cio. Pojazd.
Nie ruszać się.
Nie strzelać, absolutnie nie strzelać.
Nie ruszać się. Nic nie strzelać.
O kurwa, z lewej, z lewej, z lewej!
Mam go, mam go, mam go.
Nice. Ej, tego foba nad Niwa Upper przejmują. Ty kurwa, on tu jest w krzakach. Dobra, mam go.
Sześć dwa, dobra, to nie nasze, to rosyjskie.
O kurwa! Ja pierdolę, ile to jest ciał.
Raz, dwa, trzy, cztery, pięć. Gdy zrobicie overruna i oni was nie zabiją.
Tu są, tu są blisko. Pocałuj mnie.
Bez przesady.
Touch my tra-la-la, my ding dong.
Mm. Dawaj jakieś okrzyki bojowe, biegniemy tam na nich. Jo, widzisz to? Na S W. Chyba już. Albo nie, nieważne. Jestem w wejściu. Przejmujemy to, dawaj kurwa. Oni się tu podnoszą.
Bo gdzieś tu jest jakiś.
Ja, no tutaj jest dwóch na wejściu do tunelu.
Czekaj, ja mi tam nejda rzucam.
Dobra, dawaj. A ja drugiego. Ja, ja w lewo, a ty w prawo.
Je... Dobra.
Cyk. Ja wchodzę. Czekaj, na prawo patrzę. Czysto. Czekaj.
M G, proszę piąte,
Mamy wroga.
Kurwa, full test, idziemy na grzyby, jak nas wysadzi, bo ja już nie wytrzymam tej wojny.